Już w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ruszy długo wyczekiwana przebudowa przejścia podziemnego przy dworcu P K P w Mysłowicach. Inwestycja będzie realizowana w ramach pierwszej części projektu Bike and Ride. We wtorek, dwudziestego drugiego grudnia, oficjalnie przekazano plac budowy. Inwestycja przewiduje między innymi remont i przebudowę istniejącego przejścia wraz z zadaszeniem nad zejściami, budowę windy jako elementu komunikacji pionowej, a także obiektów małej architektury.
Będą nowe schody ruchome, będzie winda dla osób niepełnosprawnych, czyli to jest ukłon przede wszystkim dla naszych seniorów.
Na jednym zejściu będą schody ruchome, na drugim zejściu będą schody normalne.
Oprócz tego zostaną wybudowane wiaty na rowery oraz zadaszenia dla pasażerów czekających na komunikację miejską. Zostanie także wybudowany pylon samoobsługowy do naprawy rowerów, przebudowane mury oporowe od strony północnej, montaż oświetlenia, a także nasadzenie drzew ozdobnych i trawy. W ramach Bike and Ride miasto przebuduje fragment tunelu, który biegnie pod ulicą Oświęcimską, natomiast część tunelu przy peronach zostanie wyremontowana przez P K P.
To jest dopiero pierwszy etap. Pierwszy etap przebudowy tutaj tej części miasta, ponieważ em, Polskie Koleje Państwowe, spółka e, państwowa planują już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przebudowę drugiej części, części od strony Powstańców, e, czyli i przejścia podziemnego z tamtej strony, i schodów, i całego dworca P K P.
W związku z przebudową przejścia podziemnego należy się spodziewać utrudnień w organizacji ruchu, ale sam tunel będzie dostępny dla pieszych.
Po przekazaniu placu budowy musimy pierw przygotować projekt takiej organizacji ruchu tutaj, czyli ruch pieszych, ruch samochodów, bo tutaj też będą gdzieś tam roboty częściowo z jezdni robione. Później po takim zatwierdzeniu takiego projektu no, przystępujemy do robót rozbiórkowych, no i później już do robót zasadniczych.
Cała inwestycja Bike and Ride będzie kosztowała prawie dwadzieścia dwa miliony złotych. Niespełna dziewięć i pół miliona pochłonie etap pierwszy, czyli przebudowa przejścia podziemnego, a ponad dwanaście milionów etap drugi, czyli budowa ścieżek rowerowych. Prawie siedemnaście milionów złotych pochodzi z dofinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Wszystko ma być gotowe do końca maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.